Mirosław Okniński po gali PLMMA 35, oczywiście organizator tej gali, ale zanim o organizacji, zanim o całej gali przejdźmy może szybciutko do walki wieczoru, bo ta kosztowała cię najwięcej zdrowia. Nie tylko zresztą ciebie tutaj widownia cała przeżywała bardzo mocno ten pojedynek. Mówiono przed tą walką, że Hracho Darpinyan bardzo łatwo poradzi sobie z Michałem Pasternakiem, co zresztą, jak sam Michał powiedział, wkurzyło go, a nawet nie powiem co, jeszcze bardziej. Wszystko jest. No i czy ciebie też i jak ty widziałeś w ogóle tą walkę, jak ty ją oceniasz?
Bałem się pierwszej rundy, tego, że po prostu może zaskoczyć Michała jakimś cepem i tylko tego się bałem. Gilotyny, wiedziałem, że Michał jest dobry w jiu-jitsu, więc jakby powiedzieć, Michał wykluczył wszystkie jego atuty, to ten dynamit w ciosach, tak? On po prostu jakby poszli na wymianę, Michał mógłby tam odjechać, ale Michał po prostu tak zrobił, że on nie miał szans nic zrobić, więc zawalczył super taktycznie, bardzo mądrze i pokazał wszystkim niedowiarkom, że Michał Pasternak to jest ważne nazwisko w polskim MMA i wielki szacunek dla Michała Pasternaka. Dostałem ostatnio, rozmawiałem na Skype'ie z menadżerami z UFC, powiedzieli, że od razu w niedzielę mam do nich się odezwać, czy Michał wygrał i 10-0, może niedługo Michał Pasternak w UFC.
No on sam tak jakoś bardzo z dużym dystansem nie chciał się na razie na ten temat jeszcze wypowiadać, no ale skoro ty twierdzisz, że to wcale nie jest tak daleko, no to wypada tylko czekać na rozwój wypadków. Ale zanim jeszcze Michał Pasternak w UFC, zanim jeszcze to wszystko się będzie działo w niedzielę, jeszcze jesteśmy tutaj tuż po tej gali. Powiedz, czy był taki moment w tym pojedynku, kiedy troszeczkę rzeczywiście bardziej zadrżało ci serce, bałeś się faktycznie, że może się coś nie udać?
Nie było takiego momentu, żebym czuł się przerażony, bo nie było żadnego takiego zagrożenia. Na przykład gilotyny, wiedziałem, że Michał układa tak ciało i tak po prostu się układa do tych gilotyn, że nic z tego nie będzie. Jeżeli chodzi o ciosy, też po prostu nie dał zawalczyć tą mocną bronią, tymi mocnymi ciosami, więc wykluczył wszystko. Wykluczył ciosy, wykluczył gilotynę. Michał Pasternak 10-0 i super.
No właśnie, zaskoczeniem chyba to, że Darpinyan jakoś nie, teoretycznie przynajmniej uchodził za punchera, za człowieka, który dobrze bije, umie kopnąć, tymczasem, no i trzyma treningi, tak, widzieliśmy te jego zdjęcia, Stefan Struve, Holandia, te sprawy, a tymczasem okazało się, że tutaj dzisiaj nie pokazał tych umiejętności.
To nie jest tak. To jest tak, że Michał Pasternak po prostu jest bardzo dobry i to Michał mu nie pozwolił pokazać umiejętności. Jeżeli zawodnik, który ma Roberta Jocza, który jest jednym z najlepszych polskich zawodników, znokautował tam w 30 sekund, poddał Michała Szulińskiego, który był mistrzem profesjonalnej ligi MMA. To są nazwiska, Mówią coś po prostu, że za siebie, tak? Był bardzo groźny w pierwszej rundzie i my po prostu z Michałem no, wymyśliliśmy taką strategię, żeby wykluczyć, ale powiem tak, wymyślać to sobie strategię można, tak? Bo ja sobie siedzę i krzyczę, a on się bije, więc bez <laughs> po prostu dobrego wykonania nie byłoby wyniku. Michał jest naprawdę dla mnie kozakiem.
Jest kozakiem, rzeczywiście dzisiaj dał bardzo dobrą walkę, trzeba przyznać, zresztą tu publiczność w Pińczowie, no to emocje były, oszalała, tak jest. Ale wiesz co, zostawmy na razie jeszcze na chwilę PLMMA 35. Wróćmy na moment, cofnijmy się w przeszłość do Berlina, bo nie było okazji jeszcze porozmawiać na temat występu Krzyśka Jotki. Co tam się stało tak naprawdę? Co zadecydowało o tym, że ta sekunda przed końcem drugiej rundy i odklepanie? Co się wydarzyło?
Znaczy, no co się miało wydarzyć? No, Krzysiek wziął kolegę do narożnika, ja mu powiedziałem, że leżał, kolega mu krzyknął: Krzychu wstawaj, i Krzychu wstał, zamiast słuchać trenera, to posłuchał kogoś z boku, no i wstał i został uduszony. Ja mówię tak do Krzyśka: Krzysiu, jesteś super zawodnikiem, masz wielki talent, słuchaj trenera, będziesz mistrzem.
Czyli teraz rozumiem, że Krzysztof Jotko będzie słuchał trenera.
No po tej walce mówił, że tak. <laughs>
No to zobaczymy, ale co, rzeczywiście był to taki trochę, było trochę rozczarowanie, zimny prysznic z twojego punktu widzenia, że jednak no ten bardzo dobry rekord został już troszeczkę skalany jedną porażką?
Znaczy to prysznic, powiem tak, Krzysiek jest bardzo dobry, ma wielki talent, trenuje 5 lat, teraz 6 lat, minie dopiero we wrześniu. Kto po 5 latach jest w UFC, kto ma wygraną pierwszą walkę w UFC i ten zawodnik też był do przejścia, gdyby Krzysiek po prostu nie rozbudowywał za mocno swojego sztabu doradczego. Sztab doradczy to jest Mirek Okniński i nikt więcej i tylko ja decyduję, co się dzieje. A jeżeli chcemy mieć sztab, to będzie tak szedł taką drogą jak Naruszczka, który już ma 5 przegranych.
Ale wspomniałeś sam wcześniej, że oczywiście można sobie piękne plany wymyślać, ale walczy zawodnik w klatce. To co tam Krzysiek Jotko jednak rzeczywiście według ciebie spełniał mniej więcej te wcześniejsze założenia do momentu, kiedy się ta gilotyna przytrafiła?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o pierwszą rundę, ja mówiłem, że tylko boksować, w ogóle nie klinczować, tylko boksować, pierwsza runda. Ale tamten narzucił taką presję, że Krzysiek trochę niepotrzebnie, bo miał go pod siatką, mógł go cały czas bić, ale go odpuścił, cofnął się i tamten po prostu biegł, żeby tylko złapać Krzyśka i później cały czas się trzymał Krzyśka kurczowo, więc jakby trudno, no, Krzysiek do końca nie zrealizował planu w pierwszej rundzie, ale przetrwał tą pierwszą rundę. W drugiej też już było dobrze, bo Krzysiek przewrócił, zdobył dosiad, zdobył plecy, ale nie trenował ostatnio tych elementów ze mną, pod moim okiem, że dosiad, plecy, to co robił perfekcyjnie zawsze.
No i się zemściło. Ktoś mu tam doradzał z boku, że ma poddawać. No i zamiast po prostu trzymać tą pozycję, rzucił się na duszenie. Nie słuchać proszę doradców z boku, którzy się nie znają. Ja znam dzieciaka od początku i wiem, co jest dla niego dobre.
Dobra, no to w takim razie, skoro ustaliliśmy już, kogoś należy słuchać, to posłuchajmy, co masz do powiedzenia na temat tej samej gali. Jak ci się podobała PLMMA 35, eliminację do Mistrzostw Świata IMMAF w Las Vegas?
Jeżeli chodzi o eliminację, są to pierwsze eliminacje, pierwsze były, znaczy pierwsze w tym roku, tak? I w sumie dopiero będą za 2 lata, bo Mistrzostwa Świata są co 2 lata. Ale pierwsze eliminacje do Mistrzostw Świata w Polsce i w ogóle na świecie to są. Więc powiem tyle, w Iławie było fajnie, ale w Pińczowie było jeszcze dużo lepiej. I było naprawdę, były super walki amatorskie i kilku zawodników stąd pojedzie do Las Vegas. Myślę, że skład drużyny będzie około 8-9 zawodników.
No to w takim razie czekamy na dobre wieści z Las Vegas. Przypomnijmy, te mistrzostwa są przy okazji UFC Expo, przy okazji spotkania z fanami, tygodnia z fanami dla UFC, więc one zwieńczą jakby to całe spotkanie. To dodatkowy chyba taki nobilitacja, jeśli chodzi o ten turniej.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o organizację światową, to jest organizacja, która się bardzo prężnie rozwija w tej chwili. Ma chyba około prawie 40 już krajów w tej organizacji jest. Polska należy do tego. Myślę, że super, rozwijamy się i UFC też nam pomaga tej organizacji, więc nie może być lepiej.
No to w takim razie czekamy na doniesienia, co dalej z Michałem Pasternakiem. Czekamy też na informacje, jak będą wyglądały starty polskich zawodników podczas Mistrzostw Świata MMA w Las Vegas. Dziękuję bardzo, Mirosław Okniński.
Dziękuję bardzo, zapraszam do oglądania MMAnii i Orange Sport.
Dziękujemy bardzo.